Witamy i zapraszamy. Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Zawodnicy wychodzą na murawę. Za chwilę rozpocznie się wielki piłkarski spektakl.
I będziemy mieli wrzut z autu dla Włochów bardzo blisko pole karne. Skutecznie dograł do kolegi. Di Natale ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Był faul i rzut wolny. Sędzia, spójrzmy, upomina zawodnika.
Następnym razem sięgnie po żółtą kartkę.
Di Natale. Kenny Miller. Fletcher. Pewna interwencja, dostrzegł ten faul po wślizgu arbiter, będzie rzut wolny. Żółta kartka, sędzia nie miał tutaj żadnych wątpliwości.
Ale Szkoci grali ostatnio już naprawdę brutalnie.
To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. Di Natale. Teraz De Rossi. Nie ma dla niego straconych piłek.
Ależ ma charakter.
Kenny Miller. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Ryzykowna, ale udana interwencja. Di Natale. Montolivo. Mamy centrę. Ach, troszeczkę za wysoko!
Ale ładnie przymierzył, minimalnie nad bramką.
Andrea Pirlo. Najbardziej znanymi trybunami Stadionu Olimpijskiego są trybuna północna i trybuna południowa.
Na północnej przesiadują kibice Lazio, natomiast południowa to siedziba kibiców Romy.
Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny. Andrea Pirlo. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie.
Fletcher. McFadden. McManus. Hartley. No i Zambrotta. Chiellini. Andrea Pirlo. Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje. Trochę za szybko sędzia sięgnął po żółtą kartkę.
Tak, wydaje się, że jednak ma inne jeszcze możliwości karania zawodników.
No, będzie gol! Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Chiellini! Di Natale. Och, ładnie to zrobił. Obrońca wykazał się teraz przytomnością umysłu. Montolivo. No, udało się przejąć. Szkoda, że jest spalony. Mielibyśmy bramkę. No, błąd, strata. Piłka chodzi jak po sznurku. To był ewidentny faul na polu karnym i będziemy mieli rzut karny.
Nie dał szans bramkarzowi.
Kapitalnie go pokonał. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Di Natale. No i przejęli w ostatniej chwili. Gary Caldwell. Zespół traci piłkę. Andrea Pirlo. Di Natale. Skuteczna interwencja obrońcy. McFadden. Fletcher. No i sędzia uderzony piłką. Fletcher. Kenny Miller. Wymiana podań między dwójką graczy. Podał ją. Sędzia. Mamy rzut wolny.
Już rozpoczęli ten stały fragment gry. Powinien był wyrównać!
Mogli odrobić straty, a wciąż przegrywają.
Andrea Pirlo. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Fletcher. Dośrodkowanie daleko od bramki.
Była to niezła okazja.
Andrea Pirlo. Ładne wejście, przejęcie piłki. Jest zawodnik na czystej pozycji. Ależ pech! Tylko poprzeczka! Piłka nadal w grze. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Montolivo. Może być groźnie. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę. McFadden. Kenny Miller. No, przejął, ale nie opanował piłki. Ideros. Montolivo. Andrea Pirlo. Dobry zwód, ładnie minął obrońcę. Twarda gra w obronie, odepchnął przeciwnika od piłki. Faul ewidentny, sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy? Czerwona kartka to właściwy wymiar kary za tak brutalne zagranie.
Ale przynajmniej przerywa jego boiskowy byt w tym momencie.
Za chwilę zobaczymy nową twarz na boisku. Rozek, no prosto w zawodnika z pola. Będzie strzelał? Za moment wznowienie gry przez bramkarza. Rozpoczną od rzutu wolnego. Tylko upomnienie, choć powinna chyba być kartka.
Sędzia dał mu jeszcze jedną szansę.
Montolivo! Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut. Zawodnicy udają się do szatni. Niezbyt ciekawa pierwsza połowa za nami.
Niewiele akcji, strzałów, może po przerwie statystyki będą wyglądały lepiej.
Fletcher. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Dobrze i przejął. Di Natale.
Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Andrea Pirlo oddaje piłkę koledze. I nie ma gola!
Nie ma gola!
Jak to możliwe?
Jakiś zły sen dla tego piłkarza.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Andrea Pirlo. Fletcher. Brawo, czyste, udane wejście na skrzydle. Będziemy mieli wrzut z autu. Hartley. Montolivo. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Dobrze zablokował. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Przegrał ten pojedynek obrońca, no i napastnik przy piłce. Montolivo. Dobra interwencja, no i mogą rozpocząć kontratak. Skutecznie odzyskał.
Faktycznie dobra interwencja.
Out dla Szkotów. No, spodziewałbym się raczej wprowadzenia kolejnego obrońcy, a tymczasem trener stawia na napastnika.
Być może nie jest minimalistą i chyba w końcu chce, żeby w tym meczu padło jeszcze więcej bramek.
Daniele De Rossi, Andrea Pirlo. Brawo, obrońca przejmuje piłkę. <laughs> No nie tak to miało zabrzmieć. Arbiter nie mógł zdecydować inaczej. Wyraźny offside. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. No i strata piłki. Di Natale. Cassano.
Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki.
Attenzione, signor Buffoli, il suo portafogli è stato ritrovato e si trova presso la postazione delle forze dell'ordine.
Webster. Kenny Miller. Cassano. Po raz kolejny jego podanie przejmują przeciwnicy. Dobrze dograł. Ładna wrzutka, skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Udanie obrona. Jak on to zrobił? Kapitalnie obronił.
To kolejna efektowna parada bramkarza.
No i obrońca zdołał odebrać mu piłkę. Nie upadł, chociaż widać było, że stracił równowagę. Od wrzutu z autu Włosi. Di Natale. Stracił piłkę, równowagę, ale nie przewrócił się. Wymanewrował broni i grają dalej. Zdobywają bramkę. Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Po nim właśnie tego się spodziewaliśmy.
Przechwycili przeciwnicy. Fletcher. Będą się teraz starali zdecydowanie zaatakować całym zespołem. Słusznie, bo nie mają czego bronić.
I co więcej, Darek, mają co odrabiać.
Di Natale. Ma trochę i kolejny gol. Wysokie prowadzenie. No najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu. Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. I teraz stawiają wszystko na jedną kartę. Zdecydowali się na taktykę bardziej ofensywną. Kenny Miller. Może być groźnie. Szkoda! Minimalnie nad bramką.
Bramkarz widać odetchnął po tej sytuacji.
Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Ładnie po skrzydle.
Jest okazja! Ustawiają się zawodnicy w polu obu drużyn. Będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Godna podziwu determinacja. Prowadzą, ale nie udało się podwyższyć rezultatu.
Dokładnie rozegrali rzut rożny. Zabrakło jednak minimalnie do szczęścia.
No i Zambrotta. I De Rossi. Cassano. Kenny Miller. Arbiter podyktował rzut wolny. Chiellini. Andrea Pirlo. Di Natale. Uderzenie broni, to jeszcze nie koniec akcji. Ależ pięknie!
Nie po raz pierwszy w tym meczu potwierdzają swoją dobrą postawę.
Teraz nikt już nie powie, że ma wątpliwości, komu należy się zwycięstwo. Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. No i w samej końcówce mamy rzut wolny. Mają jeszcze okazję. Przechwyt, ale nie opanował. Andrea Pirlo.
Ci saranno tre minuti di recupero.
Thompson. Daniele De Rossi. Andrea Pirlo. Wrzucił w pole karne. Tym razem nie udało się trafić. Wciąż jedna bramka na jego koncie.
Gra dzisiaj znakomicie, jest groźny, ciągle znajduje się w sytuacjach strzeleckich.
Troszkę był spanikowany, ale zdołał wybić na aut. Chiellini. Mecz zakończony. Wygrana cztery do zera i słowa uznania dla zwycięzców. Ale to była kapitalna gra. Coś niesamowitego. Szkoda, że to już koniec.